Cześć, witajcie. Nasz nowy produkt, uchwyt do Yanosika X S. Kompatybilny, łatwy montaż w kratki nawiewu. Wystarczy włożyć, tak jak tutaj, w kratkę i już. Podłączamy i działa. Jest to wygodne, nie trzeba na żadne inne rzepy, innego typu sprawy. Jest dostępny na naszym sklepie internetowym, jak i na Allegro. Zachęcamy do odwiedzania sklepu. Na pewno będzie taniej niż na Allegro, przynajmniej o prowizję. Wysyłka od ręki. Jesteśmy w trakcie robienia uchwytu do Yanosika tego standardowego, dużego. Też niebawem się pojawi w naszej ofercie. Prosty montaż. Łatwy, łatwo możemy to wyciągnąć, włożyć. Wszystko słychać, dostęp do portów, do wszystkich przycisków. Co o tym myślicie? Myślę, że to ułatwi życie.